Cześć wszystkim, z tej strony Raon, witam was w kolejnym odcinku Ni no Kuni Wrath of White Witch. I dobra, jesteśmy dalej w tym zamku, jak wiecie, jak on się nazywa? Ivory Castle, właśnie, chyba tak, czy Ivory Tower, sorki. Jak wiecie, ostatnio tą lewą stronę sobie odsłoniłem, natomiast tutaj wam nie pokazywałem, prawa strona jest odsłonięta, wiem gdzie iść. I tutaj się nic nie działo, oczywiście tam nic nie straciliście, po prostu sobie troszeczkę tam biłem level, próbowałem znaleźć tego Toko. Jednego znalazłem, ale ciężko, strasznie ciężko jest tutaj je gdzieś wywęszyć. Natomiast dobra, my ruszamy oczywiście do tego punktu, który jest tutaj, musimy skręcić. I tam jest właśnie przejście, zaraz zobaczymy gdzie dalej, bo oczywiście dalej już nie byłem, nie wiem co będzie. Nie chciałem tam właśnie wchodzić, żeby nie było jakichś niepotrzebnych filmików, które później będzie trzeba, które bym później bym musiał cofać save albo nie wiem co. Dlatego wolałem nie próbować, wolałem poczekać i to nagrać właśnie, no po prostu, żeby było nagrane to wszystko. Żadnych ominięć w fabule, żeby nie było. I dobra, tutaj już nie byliśmy. Aha, właśnie, z tym robotem jednym walczyłem, nie? Ale to jest normalny tam jakiś mobek. O, jak widzicie tutaj też. Lekka gadka była tam na temat tego, że właśnie już takie stworki spotkaliśmy gdzieś tam w lasach. Ale żeby coś konkretnego, to nie. Tak więc to tam była taka lekka pogadanka, wiecie, między naszymi tam przyjaciółmi. O kurczę. Twinkle, twinkle, co to jest? O ku. No, stóweczka. Mocny skubany jest nawet. No okej, no to z głowy.
みんなすごいよ。
Dobra, 764 expa, tak jest. Co my tu mamy? 862, no, złota czy tam kasy, nie wiem co to jest. Waluta, no po prostu waluta, no. Dobra, zaraz pewnie wyskoczy z któryś z tych. A, jak wiedziałem, wiedziałem. Nie chcę mi się z nim walczyć, ale niestety za późno i nie wiem, czy nie będę obrócony. Nie, dobra, na szczęście nie. Weźmy tego i stalagmitem walnijmy od razu. Dawaj, dawaj, jeszcze trochę. I jeszcze raz, stalagmit. No dobicie go, dobra, fajnie.
この調子でいこう。
I skrzyneczka jako prezent za wygraną bitwę. Gdzie tu jest w ogóle skręt? Aha, tu jest skręt, nawet go nie zauważyłem, wiecie? Tutaj, o właśnie, w tym miejscu. I co tutaj jest w ogóle, co? Znowu jakiś korytarz. Dwie strony, no tam jest jakiś stworek, on będzie nas gonił, bo to jest ten, co nas gania. Ten natomiast będzie spieprzał przed nami. Tu natomiast... Aha, tam jest sejwik. Wow, aż się zakręciła kamera. Tak, ucieka. O Jezu, ten mały tam jest, fuck. On nam nie odpuści, tak więc trzeba będzie mu spuścić łomot. A właśnie, zapomniałem Mitejowi zmienić chyba cios, bo on dostał ostatnio chyba ten najlepszy już cios, jaki był możliwy dla niego. Cutlass, cholera. No to my też walniemy tym. Kurczę, ale mi tam siekali życie. Dobra, jeden poszedł. Confused, fajnie, jednak tam skonfuzowało ją. Ale to nic, to nic. No i po nim. Zajebiście.
本気になっちまったぜ。
Dobra, dawać, dawać, kurczę. Fragment meteorytu jakiś tam dostaliśmy, okej. Czy te drzwi można otworzyć? Chyba nie, chyba nie. Dobra, czy przynajmniej tą drogę mamy obczajoną. Nie no, z życiem nie jest tak źle. Ty tam uważaj na nas, nie będę się z tobą tukł teraz. Czekajcie, czy ja tędy nie przejdę bokiem? Przejdę, o kurczę, no widzicie. Tylko teraz nie wiem, tamtą stronę jeszcze bym obczaił, wiecie? O cholera, co to było? To nas goni, czy nie? Nie, to spieprza przed nami. Tutaj też jest, kurczę, przejście. Mitej znowu, o cholerka. Dobra, nie będę... A, jest skrzynka. Nie, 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 no to skrzynki nie podaruję na pewno. Neolit, Bone Baron i Mermaid. I znowu zapomniałem, kurczę, założyć tego ciosu. Ale to nic, dobra. Cutlass. I tego jeszcze walniemy. Slashing Burna. Okej, dobra.
やった。
Dawaj skrzynkę i wracamy tam. Tam teraz widzę, że dwa są, dwa przejścia. Zobaczymy sobie najpierw te jedno. A przy tamtym drugim pewnie to jest te drugie, które musimy... Aj, nie tu, cholera! A już myślałem, że go minę.
敵なの？
Nie to.
大したことねえな。
Dobrze, dobrze. Okej, czekajcie, czy tam coś jest w ogóle? Jakieś pomieszczenie widzę, że jest. Nie wiem, czy tam skrzynka będzie, czy co, ale zaraz się tego dowiemy. Jak tam z życiem w ogóle? Dobra, czekajcie, jeszcze tylko sobie podleczę trochę. Chyba tu będzie skrzynka, tak mi się <laughs> zdaje. Nie, nic nie ma. Fuck, dobra. Czyli wracamy do tego drugiego przejścia, tam gdzie był ten save'ik. Tak, tam jest tylko jedno przejście zostało. <laughs> Drippy fajnie wygląda. Okej, dawaj, dawaj, dawaj. Ha, dobrze mu tak. On tutaj nie wejdzie. A my idziemy na pewno w dobrym kierunku, bo jest save. Zaraz sobie podleczę. Trochę szkoda, że użyłem tych dwóch tam, nie wiem, hamburgery czy co to były. Po prostu te do leczenia przedmioty mogłem zostawić. Ale dobra, nic. HP jest pełne, MP też. Save'ik jebniemy tutaj, żebyśmy później nie musieli zapieprzać taki kawał drogi. I lecimy, lecimy dalej. Czekajcie. No jest tu trochę tego kręcenia, nie powiem. Tutaj o. Dobra, od razu sobie odkryję całą mapę, wiecie. Na pewno któryś z tych stworów tutaj będzie nas atakował. O, coś się dzieje.
Galus. On nie jest zły, po prostu chce sprawdzić naszą siłę, czy jesteśmy gotowi. No i musimy mu to udowodnić. Oho, ho, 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 ho. Znowu nie założyłem ciosu, szlag by to trafił, kurczę. Dużo ma życia, naprawdę. Absolute zero. No, coś tam podziałał na pewno. Strasznie dużo ma życia, kurczę, jak mu powoli to schodzi. Aj. Dobra, weźcie defa, ja nie mogę. Musiał zmienić, cholera. A widzicie. Nie, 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 wróćmy. Te aury, które są koło niego, zmieniają po prostu jego żywioły. Czekajcie, gdzie jest to szybko? Provision. 250, podlecz. Aha, ta ma pełne, dobra. Bolt, kurczę. Def, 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 def. Okej, dobrze, nie trafił, nie trafił. Okej, okej, dobra, dawaj, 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 dawaj.
On się chyba leczy, tak mi się zdaje. Tak, on się leczy, przecież tam widać. No, stalagmit ładnie mu tam sieka. Pięknie, pięknie, przerwaliśmy mu atak. No walnij go, kurde, co oni tak stoją? Dawaj jeszcze stalagmita i zmieniamy go. Dawaj, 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 kurczę. Spell, zaraz healing fund. Tego muszę szybko podleczyć. Kurwa mać, no przerwał mi. Aha, ma, dobra. Tamta go chyba podleczyła. Dobra, to już ma malutko życia. Może go wykończymy. Cholera, kurczę. Dawaj jeszcze trochę. Ja pierdzielę, zanim ja do niego dobiegnę, to... Tak, jeszcze walnę teraz tridentu. O, zajebiście. O kurde, mać. Masakra, ale żeś teraz mnie złoił. Nie to, nie to. Gdzie jest dla wszystkich leczenie? Dawaj, dawaj, zdąż, zdąż chociaż trochę. Dobra, jeszcze trochę, jeszcze trochę. Wy atakujcie, ja się zajmę chyba leczeniem, bo tutaj widzę... Nie, tego nie, weźmy... Nie to, dobra, już wyciągnąłem go, no to... No całkiem mi się popieprzyły przyciski, ale dobra. Już tam kurczę jest na hita praktycznie, kurde, no dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, poszedł.
大勝利。
5800, no może być. 69, 69, 71, ładnie, ładnie levele. Czyli Galus to był ojciec właśnie tej białej wiedźmy, czy tam Cassiopeii. Oczywiście to była tylko dusza ukryta w tej różdżce. I ta różdżka teraz należy do nas. You obtained Astra. Coś jak Mornstar. Zaraz zobaczymy sobie ją. Dobra, ta Astra widzę, że jest mocniejsza troszeczkę. Właśnie, miałem ten cios zmienić jeszcze, póki jestem tutaj w menu. Czekajcie, nie to, cholera.
Sandblast. Gdzie to jest? Super Slash, właśnie, to jest ten cios. Tak, zamiast niego zamienimy sobie. Okej, dobra, mamy wszystko. No to co, ruszamy dalej. O, kurde mać, no.
負けないよ。
Zaraz sobie wypróbujemy oczywiście ten cios. Zaraz, Super Slash. No, myślałem, że to coś lepszego. No ale dobra, niech będzie.
本気になっちまったぜ。
O, widzę, tamten jeden się rusza na pewno. Czekajcie. Jak my daleko w ogóle jesteśmy? Tamten wyskoczy. Dobra, ja wezmę sobie od razu z tej strony. A, kurczę, czy on nas dogoni? Dogoni nas, cholera, no kurczę, z nimi chyba nie idzie. Od nich nie idzie uciec po prostu.
よし、頑張ろう。
Dobra, czekajcie. Ale silny jest też, kurczę, to trzeba przyznać. Jezu, ten mi tu zasłania, fakt, z taką robotą. To kurde, mogli troszeczkę nad tym lepiej popracować, wiecie? Takie bugi są, że... No, jeszcze zginąłem zajebiście. Dobra, weź tego dudla, kurczę. Odporny, dobra. A na wodę? No na wodę mniej. <laughs> Ale już teraz tak, Bubble Butt. Jeszcze weźmiemy, kurczę, że zaraz mnie... Nie, dobra. Padł. Fajnie, fajnie.
みんなすごいよ。
Okej, tu jest przejście. Znowu dwa są. Zaraz, zaraz. Ale będę szedł w lewą stronę. Już tamte sobie odpuszczę.
Bo z tej strony chyba pokazany jest po prostu ten znacznik cały. Tylko nie wiem właśnie czy... Znaczy, no zobaczymy. Dobra, polecimy w tą stronę. Nie wiem, czy tędy, czy tamtędy, ale... <laughs> No musimy obczaić to jakoś. O ja, jeszcze ten tutaj łazi. O, kurczę, nie, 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 już mi się nie chce z wami walczyć nawet. Tutaj nic nie ma oprócz skrzynki, no ale wezmę ją. No i to latające jeszcze gówno. No ja pierdzielę, no myślałem, że se daruję. Szlak jeszcze od tyłu.
よし、頑張ろう。
No fajnie, fajnie, nie idzie. No obudź się, cholera. Co za kurwa mać, ja pierdzielę. No i będzie leżał teraz. Dobra, niech tam ci... O, jest. O, jakoś poszło.
大したことねえな。
<coughs> Kurczę. Coś mi wpadło do gardła. Dobra, myślę, że chyba sobie w tym miejscu skończymy. Czekajcie, jeszcze wezmę tą skrzynkę. Tonik. Dobra, wiecie co, kończymy w tym miejscu. Jest tu trochę jeszcze łażenia. Tak więc ja się z wami żegnam, zapraszam na kolejny odcinek już niedługo. Na razie, cześć.